Siema, tu Darek. Jestem jednym z organizatorów Pizza and Beats. Postanowiłem nagrać takie wideo, gdzie pogadamy sobie, co dalej z jamami, co z Beat Battle oraz co będzie się działo na kanale Pizza and Beats na YouTubie. Na początek zapraszam do subskrybowania tego kanału. Nie trzymając Was dłużej w niepewności, Beat Battle 2025 odbędzie się. Już możecie zapisać sobie datę, 18 października 2025 roku. Będą pewne zmiany, postanowiliśmy zrobić mniejszą edycję w tym roku, odbędzie się tylko kategoria 90 minut. Czyli jak ktoś nie wie, to przyjeżdżasz z samplerem, laptopem, tworzysz beat na miejscu z dostarczonych sampli. Jest wiele powodów, dlaczego postanowiliśmy zrobić Beat Battle w wersji minimalistycznej. Aczkolwiek, prawdę mówiąc, tak naprawdę to chodzi o fundusze. Gra toczyła się, czy będziemy w ogóle Beat Battle organizować, tak więc proszę nie narzekać i pakujcie się z samplerem. Podczas tej edycji zrobimy sobie beat sesję, tak jak było podczas pierwszej edycji Beat Battle, a po sesji zaczniemy nasz klasyczny Pizza and Beats Jam, podczas którego dwóch finalistów kategorii 90 minut zmierzy się przy całej publice. Okej, na szczegóły musicie jeszcze trochę poczekać. W lipcu wystartujemy z oficjalnym wydarzeniem na Facebooku i zaczniemy ogłaszać pierwszych gości, DJ oraz jury. Najważniejsze, czyli data 18 października już jest. Jeśli ktoś tu trafił i nie wie, czym są w ogóle nasze dżemy, Pizza and Beats to hip-hopowy jam, gdzie naprawdę zjecie pizzę, którą na co dzień możecie spróbować w Bueno Spocie w Borowiance koło Częstochowy. Nasze dżemy zaczęły się w Bywa się tu i tam w Częstochowie. Razem z Organiką Beats we dwójkę puszczaliśmy beat za bitem prosto z MPC. Z czasem wpadł mikrofon, ktoś ponawijał, potem pojawili się kolejni beatmakerzy, raperzy, DJ-e i z czasem rozkręciło się to w mega jam, który miał już 12 edycji. Więc jeśli chcesz wpaść, pokazać swoje bity, poskreczować albo ponawijać, mogą być teksty, nie tylko freestyle, zapraszamy do Częstochowy w październiku. A na koniec, co z kanałem na YouTubie, o którym mówiłem we wstępie? Zbudowałem studio, do którego będziemy zapraszać beatmakerów, producentów, muzyków, żeby pogadać o robieniu bitów. O sprzęcie, wtykach, dawach, syntezatorach, samplach i presetach. Nie będziemy jechać ogólnikami, chcemy stworzyć miejsce, gdzie rozmawia się o bitach, tak jak rozmawiamy o nich podczas naszych imprez. Mówię będziemy, bo do kanału dołącza druga strona duetu producenckiego Waxeaters, czyli Szusty, który także jest twórcą kanału na YouTubie Historia Muzyki. Z Marcinem już w 2016 roku organizowaliśmy dżemy SMN Waxeaters Beat Session we Wrocławiu i to można uznać za początek mojej drogi w organizowaniu bitowych wydarzeń. Już niedługo pierwszy wywiad na kanale, tak więc zapraszam do subskrybowania kanału, obserwowania naszych social mediów i do zobaczenia.